Średnia długość życia żołnierza na froncie we wschodniej Ukrainie wynosi zaledwie cztery godziny, powiedział A B C News emerytowany żołnierz piechoty morskiej U S A walczący u boku sił ukraińskich w regionie Donbasu. Zatem y, zastanawiajcie się, y, panowie w wieku osiemnaście do sześćdziesięciu, a podoficerowie, oficerowie do sześćdziesięciu trzy i panie, tych panów, y, co przed wami ewentualnie, jeśli podjudzacze, prowokatorzy osiągną ich cel. Komisja uznała, że Polska spełniła tak zwane kamienie milowe, między innymi dotyczące niezależności systemu sądowniczego. Jednak według Le Figaro jest jeszcze za wcześnie, aby mówić o pełnym powrocie praworządności w Polsce. W stu procentach, proszę Państwa, podzielam takie zdanie. W ogóle nie możemy mówić o praworządności. Możemy mówić o tym, że Tusk podporządkował sobie Bodnara i y, służby Bodnara. Na tym polega y, praworządność Tuska w Polsce. Kasia Tusk pisze o swojej pupie. Co tam robił w tym wszystkim prezes Rady Ministrów Donald Tusk, osoba nieuprawniona? Przez jego ingerencję, o którą dowiedział się cały świat, choćby z tego artykułu, yy, w ostateczności upadły stocznie. W szczegółach opowiadałem o tym w jednym z poprzednich materiałów. Wtedy wyłoniono zwycięzcę, okazał się nim jakiś libijski czy libański handlarz bronią. Nie uiścił opłaty, powtórzono przetarg, no ale kto miał wystartować? Nikt nie wystartował w powtórzonym przetargu, jeśli cały świat wiedział, że Tusk ustawił, bo to jednoznacznie wynika z tego artykułu. Tusk ustawił przetarg. Proszę Państwa, święto Trzech Króli, niedziela. I nachodzili poszukując mnie, żeby mnie zawieźć do psychiatryka. Oni sami przecież ci policjanci na to nie wpadli, żeby iść pod wskazany mi adres. Sama sędzia Beata Stój, bo napisałem do niej yy, wniosek o wyjaśnienie, dlaczego yy, w dniu szóstego stycznia, w niedzielę, w święto Trzech Króli, yy, policjanci odwiedzili mieszkanie mojej matki i mi wyjaśniła sędzia Beata Stój. Sąd Rejonowy w Dębicy, drugi Wydział Karny, jak widzicie Państwo, sama podpisała, informuje, że to sąd, a nie biegłe, zwróci się do policji z nakazem doprowadzenia pana na badanie, którego termin wyznaczono na dzień ósmego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, wtorek, godzina dziesiąta. Funkcjonariusze policji mają prawo dokonać zatrzymania na czas nieprzekraczający czterdziestu ośmiu godzin i to od nich zależy, kiedy nakaz zatrzymania zostanie zrealizowany, zaś doprowadzenie winno być dokonane na termin ustalony przez sąd. Zatem to była decyzja pana Morajko. czterdzieści osiem godzin przed miałem być do, doprowadzony we wtorek ósmego stycznia. Przecież mogli przyjść w poniedziałek.
siódmego stycznia. Ale pan Morajko zdecydował, że to będzie święto Trzech Króli. Podkreśla, że sąd nie musi uzasadniać wniosku o skierowanie oskarżonego na badania psychiatryczne. Sprawa Kękusia jest w toku, konkluduje. Czyli jak cię, Kękusiu, chcemy zniszczyć, to ci powiemy: Kękusiu, jesteś niepoczytalny, będą cię nachodzili podwładni pana, pana Morajki, czy też innego pana. I, i proszę Państwa, mamy do czynienia, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości, z czystym, w najczystszej postaci faszyzmem. Są tacy ludzie w Polsce, którzy chrześcijanom uwielbiają psuć radosne dla nich święta. I oto zbliżają się święta Bożego Narodzenia, niby sporządzone piątego grudnia. Wezwanie mam się stawić, proszę Państwa, dwudziestego trzeciego grudnia, dzień przed Wigilią, w sprawie zgłoszonej dwudziestego szóstego sierpnia. Tak sobie myślę, jak się tak garniecie, chłopy, że chcecie tego Putina w ziemię, to po prostu y, nie możecie w hełmach NATO, bo za to byśmy mieli wojnę w Polsce, ale panie Hołownia i mu podobni, zorganizujcie po prostu swój szwadron ochotników i pojechali. I zobaczymy, czy wró- no nie, nie wrócicie, bo na linii frontu cztery godziny. Zatem spokojnie. Donald Tusk, on to zdjęcie, oni tak wszyscy wielcy ludzie to tak patrzą w dal, oni są po prostu tacy zamyśleni, oni mają takie wizje, dlatego, dlatego tak patrzą. No, zaraz Państwu pokażę i udowodnię, na ile lat do przodu patrzy Donald Tusk. Pięćdziesiąt jeden miliardów złotych w formie preferencyjnych pożyczek. Widzicie Państwo, jaka piękna manipulacja preferencyjnych pożyczek. Oni nam dają preferencyjne pożyczki, nie my je zaciągamy. Oni nam dają preferencyjne pożyczki. A co to znaczy preferencyjne w wykonaniu Ursuli von der Leyen? W odpowiedzi na wniosek o udostępnienie informacji publicznej wpływ trzeciego stycznia przekazuje. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej nie dysponuje informacjami, w których instytucjach i na jakich warunkach Komisja Europejska zaciągnęła pożyczki, z których Polska ma otrzymać tak zwane pożyczki preferencyjne w kwocie łącznej około trzydzieści cztery i pół miliarda euro. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej nie dysponuje informacjami, w których instytucjach i na jakich warunkach Komisja Europejska zaciągnęła pożyczki, z których Polska ma otrzymać tak zwane dotacje, granty w kwocie łącznej około dwadzieścia pięć i trzy dziesiąte miliarda euro. To są tylko informacje o ratach. Widzicie Państwo, od dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Rok w rok po dwieście dwadzieścia pięć milionów. To są raty kapitałowe, ale nie wiemy na jakich warunkach. A przecież kursy też się mogą zmienić. Topią nas. Proszę Państwa, okradają nas z przyszłości i spłacać będziemy po tych dwieście dwadzieścia pięć milionów euro. To jest tylko ta część. A przecież my mamy łącznie dostać dziesiątki miliardów preferencyjnych pożyczek. Zgodnie z umową finansowania środki będą spłacane bezpośrednio na konto Komisji Europejskiej, proszę Państwa. Zatem nie wiadomo, czy Komisja Europejska jeszcze sobie jakiejś marży za świadczoną nam usługę nie naliczyła. Tak wygląda rządzenie się Donalda Tuska, yy, świni, czyli osoby zachowującej się nieprzyzwoicie na folwarku zwanym Rzeczpospolitą Polską, chociaż Duda mówi, że Polin. Tusk zapowiada rekonstrukcję rządu. Premier zapowiadał rekonstrukcję rządu, pracę może stracić pięcioro ministrów. Jak to, widzicie Państwo, nie ma, nie ma już tego, tego serduszka. I jak on to uzasadnia? Zawsze ktoś w rządzie spisuje się gorzej, a ktoś lepiej i zawsze jest dobry moment, że wtedy, kiedy się już zdefiniowało, kto z jakich powodów nie daje rady tak na sto procent, to wtedy będzie rekonstrukcja. A na ile procent, proszę Państwa, Tusk daje radę? Ja myślę, że jest w naszym interesie, żeby jak najszybciej Tusk przestał być prezesem Rady Ministrów. Na razie rządzi się w Polsce, robi co mu się żywnie podoba. Dzień dobry Państwu, Zbigniew Kękuś. Po pierwsze Polak, odcinek pięćset dziesiąty, a jego tytuł: Rozporządzenie z dnia siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza w sprawie sposobu odbywania obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej, czyli od dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polacy od rejestracji do mobilizacji. Będą Polacy ginąć na froncie w cztery godziny za, przez, dla Ukrainy? Praworządność czy faszyzm? Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, ochrania Donalda Tuska. Marcin Wiącek, rzecznik praw obywatelskich, rozstrzygnie, czy sędzia sądu w Krakowie Paweł Piesakowski naruszył prawo określone w artykule czterdzieści pięć jeden Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie o popełnieniu przestępstwa w Warszawie przez Donalda Tuska, prezesa Rady Ministrów. Bezradność Polaka, czyli nowy od dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku komendant wojewódzki Policji w Krakowie, wielka osobowość, inspektor Piotr Morajko. Moje stawiennictwo piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Komisariat Policji cztery w Krakowie młodszego inspektora Krzysztofa Martyki w sprawach. Pierwsza. Szymon Hołownia, marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, prowojenny prowokator i tchórz, a także sprawca przestępstwa, co udowodnił między innymi dyrektor Biura Rzecznika Prasowego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Radosława Sikorskiego Paweł Wroński. Druga. Ursuli von der Leyen, drogi Donald, a nadto oswojony, wytresowany, jedzący z ręki i tym podobne Donald Tusk, artykuł sto czterdzieści sześć cztery cztery Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, obowiązek chronienia interesu Skarbu Państwa także, jak inne, patrz P P P pięćset dziewięć, narusza i zadłuża Polaków na warunkach Komisji Europejskiej na dziesięciolecia do przodu. Proszę Państwa, przede wszystkim będzie o Donaldzie Tusku. Tytułowym bohaterem jest Donald Tusk, a jak o Donaldzie Tusku, to, no to nie sposób, żeby nie było świni, folwarku zwierzęcego, folwarku Donalda Tuska. I proszę Państwa, motto. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej nie dysponuje informacjami, w których instytucjach i na jakich warunkach Komisja Europejska zaciągnęła pożyczki, z których Polska ma otrzymać tak zwane pożyczki preferencyjne w kwocie łącznej około trzydzieści cztery i pół miliarda euro. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, Biuro Ministra, i to jest pismo do mnie z dziewiętnastego stycznia. I moje, Donald Tusk do wymiany na CITO przez wzgląd na pomyślność Polaków i dobro Polski. Zatem będzie, proszę Państwa, o praworządności. Wydawałoby się, że to priorytet najważniejszy, żeby Polska była państwem praworządnym, żebyśmy się czuli dobrze w naszej ojczyźnie. Jest jednak na liście priorytetów temat ważniejszy. I ten temat to jest no, coraz bardziej zbliżająca się do nas, yy, przynajmniej tak wynika z przekazu, z narracji, z retoryki yy, polityków, dziennikarzy, ekspertów. Wojna, która znajduje jakby coraz bardziej potwierdzenie również w infrastrukturze prawnej przygotowywanej przez kolejne rządy. I tak się składa, że najważniejsze na dzisiaj rozporządzenia oni, proszę Państwa, nam przygotowują na czas tuż przedświąteczny. Cofnijmy się o kilka miesięcy. Grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zaraz mają rozpocząć się święta Bożego Narodzenia, Nowy Rok i co dostajemy? Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej, Warszawa, dnia dwudziestego dziewiątego grudnia, rozporządzenie Ministra Obrony Narodowej z dnia siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli to był jeszcze Błaszczak, w sprawie wzoru karty powołania do służby wojskowej pełnionej w razie ogłoszenia mobilizacji i w czasie wojny. Błaszczak się oczywiście nie podpisał, oni mają awersję do podpisywania kluczowych rozporządzeń. Podpisał się jakiś M. Wiśniewski. Pozwolę sobie przypomnieć, tutaj jest wzór, yy, proszę, wzór karty powołania do służby wojskowej pełnionej w razie ogłoszenia mobilizacji, no i pouczenia Polaku, co ci grozi, kto w razie mobilizacji lub wojny, będąc powołany do czynnej służby wojskowej, nie zgłasza się do tej służby w określonym terminie i miejscu, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat trzech. Dwa. Kto w czasie mobilizacji lub y, wojny w celu trwałego uchylenia się od obowiązku służby wojskowej, będąc powołany do czynnej służby wojskowej, nie zgłasza się do tej służby w określonym terminie i miejscu, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat pięciu. I to było, no oni wiedzą, że święta to jest okres sprzyjający spotkaniom rodzinnym, zatem no o czym gadać, jak nie o mobilizacji. Taki nam temat wrzucono. Szybciutko czas przeleciał.
Śnieg, <laughs> miałem powiedzieć, zniknął prawie w ogóle go niestety nie było, kiepska zima, święta wielkanocne, urocze jeśli chodzi o pogodę. No i o czym by tu nie mieli rozmawiać Polacy w czasie świąt wielkanocnych, jak nie o znowu wojnie.